Pierwsza rzecz, gratulacja dla, dla gospodarzów za zwycięstwo, a prosím pytania.
E, czy jakieś pytania są do trenera?
Panie trenerze, mam wrażenie, że tylko dziesięć minut takie dobre w wykonaniu Śląska, te pierwsze po przerwie. Potem tak trochę już znowu się... No, czekaliście chyba na to, co na to.
No, nie wiem, jestli dziesięć minut, ale, ale w końcówce prosto, prosto Raków walczył, dali tam, dali tam nowej energii, bardzo mocnych zawodników. Dla nas był problem w ostatniej części meczu, że jsme museli robić rotację w obronie. Tam miał Puerto problem a, a, a musieliśmy tam trochę zrobić zmiany a rotację w obronie, ale to nie jest pierwszy raz, gdy, gdy jsme ztratili, ztratili takto mecz w ostatniej części meczu. Tam podobnie i na Koronie. A, a toto prosto velké drużyny musí uwalczyć. Musí tam být charakter, musí tam být e, większe zaangażowanie, większa odpowiedzialność. Toto mnie brakowało, dlatego mamy dzisiaj zero punktów.
Czy jeszcze jakieś pytania do trenera są?
<clears throat> Trenerze, chciałem zapytać, czy zestawienie jedenastki na dzisiejszy mecz było w jakiś sposób podyktowane tym, jak gra Raków, bo gra nietypowym ustawieniem, czy jakby to nie miało znaczenia i czy to byłby zespół grający cztery cztery dwa czy pięć trzy dwa, nie, nie miałoby znaczenia w, w desygnowaniu tych konkretnych piłkarzy?
Wiedzieliśmy, że Raków gra týmto ustawieniem. W przerwie reprezentacyjnej jsme, jsme pracowali, przygotowali jsme se na, na ten styl jejich gry. Měli jsme tam, měli jsme tam svůj styl przygotowany i dlatego tam byli ty, ty zawodnicy, jako jest, jako jest Filip Marković na, na dziewiątce dzisiaj. Chcieli jsme na těch mocnych obrońców gospodarzów dát trochu szybciejsze i, i, i zwrotniejsze typy napastników, ale za mnie jsme si za málo, za málo šancí tam přigotovali v, v trakcie meczu. Byly tam také okazie, byla tam aktywność, nemyslím si, že jsme tylko dziesięć minut grali, to, to si nemyslím.
No trochę więcej.
Já si myslím, že ten mecz se tak odgrywał box, box, jedna druga strona, ale jak jsem mluvil v końcówce, eh, gospodáři pokazali większą, większą, większe pragnienie za, za zwycięstwo.
Panie trenerze, jak na obecny moment wyglądają te urazy Puerto i Markovicia?
U Puerta jest to, jest to kostka, tam si skręcił, skręcił nogę, a kostka a będzie, będzie badanie, aż przyjechamy na, z powrotem do, do Wrocławia. A, a to drugie, ta, ta druga kontuzja, jste se pýtala?
Markovicia.
Na Markowicza, tam byl tylko krems, tylko, tylko skróć, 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 tak po polsku, skurcz.
Aha. Skurcz. No bo zszedł na noszach, to wyglądało tak.
Tak, on, on to, a tam je tylko, tylko toto.
To jeśli już o personalniach, to właśnie chciałem zapytać o, o ten debiut Markowicza właśnie jako, jako napastnika, jak trener ocenia jego występ właśnie na tej pozycji dzisiaj.
On pracował, ja myślę, że, że Filip pracował za dużo, někdy tam trochę brakowało lepszej współpracy z, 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 z ostatnimi e, kolegami w, w ataku, ale pracował. Ten, ten pomysł był taki, jak jsem, jak jsem mluvil, tam trochę szybkości większej, zrówności na, na tych, na tych e, środkowych obrońców e, gospodarzy. Ale nie střelil bramkę, brakuje nam efektywność w ataku. To jest, bo to jest nasz problem, który, który musimy, na którym musimy pracować w następny czas.
Tym antidotum może być Mateusz Radecki, który dzisiaj się pojawił po raz pierwszy. Czy on jest szansa, że za tydzień już na przykład będzie gotowy do gry w wyjściowym składzie?
Pierwsze, pierwsze jestem zadowolony z tego, że Mateusz jest po tej ważnej kontuzji w, już z powrotem na boisku. On, on ten prošlý týden grał, grał część meczu za, za drugi zespół, a w treningu jest stoprocentny, dlatego jsme ho dali do dwudziestki dzisiaj na ten mecz, a, a przyszedł, przyszedł na boisko ostatniej części meczu, a, a to dla mnie jest, jest pozytywny sygnał dla, dla mnie i dla nas wszystkich do, do, do przyszłości.
I, i jeszcze ostatnie pytanie o absencję Michała Chrapka, bo nie było mowy, bo była mowa o Mateuszu Cholewiaku, że go nie będzie.
Czy jeszcze jakieś pytania?
Widzieliśmy o Wojciechu Golli, a, a tutaj zaskoczenie, że, że Michała nie było.
Tak. Tak jak mówicie, ty zawodnicy, jako jest Mateusz Cholewiak, jako jest Wojtek Gola za kartki, Mateusz Cholewiak kontuzjowany, jest tam Wojtek Celeban a, a Adrian, Adrian Łyszczarz, ty są na długodobie, ale Michala Chrapka nie było dlatego, że ten ostatni trénink wczoraj se nie czuł dobrze, a jest chory.
Piotrek. Mhm. Już też, też
Takže dostal kroplówkę a, a został, został we Wrocławiu.
Dobry wieczór Państwu. Dzisiaj odbył się mecz dwóch drużyn, troszeczkę też z innych jakby pułapów, bo, bo Śląsk, który ma bardzo doświadczony zespół, jest gdzieś tam obyty już w Ekstraklasie i przegrał tylko jeden mecz. My natomiast zanotowaliśmy już siedem porażek i, i myślę, że faworyta było, faworyt był znowu no, dość, dość klarowny. Cieszę się, że po raz drugi po, pod rząd, no, boisko chyba tego nie do, nie do końca to pokazało, czyli no, te za, za założenia przedmeczowe, kto jest faworytem, kto, nie, kto nim nie jest w piłce nożnej, no nie zawsze się sprawdzają i to jest chyba najpiękniejsze. Uważam, że dzisiaj Pokazaliśmy się jako taki mega kolektyw. Drużyna naprawdę zapracowała na to zwycięstwo i to był taki najlepszy chyba taktycznie rozegrany przez nas mecz, bo zagraliśmy trochę inaczej, nie chcieliśmy tak bardzo dominować jak zawsze, ale, ale byliśmy konkretni, bo uważam, że stworzyliśmy kilka naprawdę dobrych szans i, i mogliśmy zdobyć bramkę wcześniej, ale ta nasza konsekwencja w działaniach została nagrodzona pod koniec meczu. To, co gdzieś tam los nam wcześniej zabrał, dzisiaj troszeczkę oddał, ale, ale myślę, że, że ten los to, to zostawiłbym go jako ostatni czynnik i składową tego zwycięstwa, bo, bo jeszcze raz podkreślam, że drużyna mocno, bardzo mocno zapracowała, neutralizując bardzo dużą siłę przeciwnika w ofensywie, bo mając Musondę, Płachetę, Picha i Markowicza w ataku, naprawdę trzeba było się mocno napracować, żeby nie stworzyli właściwie żadnej dogodnej e, sytuacji. Także dlatego, dlatego doceniam ten wysiłek i gratuluję zespołowi tego e, zapracowanego zwycięstwa. Dziękuję.
Dziękujemy. Czy są jakieś pytania do trenera?
Panie trenerze, jak poważna jest kontuzja Michała Gliwy? Wiadomo, kiedy może wrócić?
Myślę, że nie, nie, niezbyt poważna, tak to nazwę, aczkolwiek no, trudno teraz przewidzieć, bo ta dolegliwość jest taka wewnętrzna i no, nie wiemy, jak organizm e, będzie ją zwalczał. Oczywiście no nie tylko organizm, ale szereg zabiegów i, i pracę, którą Michał wykonuje. No wierzę, że to będzie kwestia tygodnia, może dwóch, no i Michał wróci do, do treningu.
To jeszcze zapytam o to spotkanie za tydzień, starcie Beniaminków, które jakbyśmy wygrali, to gdzieś tam powoli możemy marzyć o może przekroczeniu tego dziewiątego miejsca w lidze.
No, my tak jak przed sezonem mówiłem, musimy się skupić na każdym kolejnym meczu, no i rzeczywiście już o nim myślimy. Myślimy teraz o sobotnim meczu z Ł K S-em, no, oczywiście, żeby go wygrać i e, dziś musimy te rany wyleczyć, bo, bo i Daniel Bartos szedł i też musimy szukać zastępców, bo wykartkowani zostali Igor i, i, i Felicio, więc, więc na pewno kolejni zawodnicy dostaną szansę. Myślę, że zapowiada się dobry mecz, bo Ł K S odżył i e, punktował też w dwóch meczach. Trzeba, trzeba, trzeba się cieszyć, że już w sobotę gramy.
Panie trenerze, ja mam dwa pytania, jedno bardzo poważne, a drugie żartobliwe na koniec konferencji. To poważne jest takie, e, w ustawieniu dzisiaj na wahadle Piątkowski i na pozycji właściwie drugiego napastnika Szczepan, to czym były spowodowane takie te zmiany?
Jeżeli chodzi o Kamila, to plan na niego było taki od początku, że pozyskujemy utalentowanego młodego Polaka z perspektywą gry. No, oczywiście od niego tylko zależało, na ile on będzie się rozwijał i dostosowywał. Uznałem, że, że nadszedł czas i to jest mecz, gdzie możemy jego parametry, jego potencjał wykorzystać, bo tak jak mówiłem, to był taktyczny mecz, bo wyjątkowo w tym meczu no, ustawiłem zespół pod przeciwnika, nie, nie tak jak my zwykle gramy, to chyba było widoczne i stąd też obecność Kamila, ale podkreślam jeszcze raz, że on do tego meczu już był gotowy i myślę, że to dzisiaj na boisku pokazał, bo uważam ten debiut za bardzo yy, udany. Co do Szczepana, no tak już graliśmy w Szczecinie, więc to chyba nie była żadna niespodzianka.
Aha, jeszcze, jeszcze to drugie króciutko.
To, to,
Od ostatniego meczu tutaj w Bełchatowie wydarzyła się taka ważna rzecz na rynku medialnym, czyli pojawiła się FIFA dwa dwadzieścia. Po raz pierwszy w tej grze legendarnej Raków Częstochowa. Czy pan trener miał okazję już spróbować zagrać?
Nie, ja już jestem za starej daty na takie rzeczy, więc nie umiałbym obsłużyć pewnie tego, a co dopiero tam gdzieś zagrać. Nie, nie, no oczywiście ani czasu, ani nie mam też takiej pasji, tak mówiąc już poważnie do tego, no ale wiem, że, że to jest fajna inicjatywa i cieszę się, że chłopaki mogli też na tym polu zaistnieć, no bo wiem, że dzisiaj ten e-sport się rozwija i, no i to chyba też jest przyszłość.
to, to jeszcze ja może na koniec trenerze chciałem zapytać, bo wspomniał pan, że faworyta było łatwo wskazać przed tym meczem, też powiedział pan o sile Śląska, o, o Musondzie, o Płachecie, o Pichu. Natomiast pytanie, czy Śląsk nie stał się czasem drużyną, którą łatwo rozszyfrować, bo Śląsk był faworytem w Kielcach, też nie wygrał, Śląsk był faworytem w pucharowym meczu z Widzewem, też nie wygrał. Czy gdzieś to nie jest trochę, nie stał się Śląsk takim papierowym tygrysem?
Ale myślę, że w, w tych meczach miał sytuację, przynajmniej w, powiem szczerze, nie widziałem meczu z Widzewem, bo tam grał troszeczkę inny skład, więc nie, ten mecz mnie nie bardzo interesował, bo wiedziałem, że w takiej konfiguracji Śląsk nie wystąpi.
Nie było.
Natomiast co do meczu z Koroną, ten, ten mecz mógł być wygrany spokojnie. Taka jest piłka. No, ja też mogę wymienić tu kilka meczów, gdzie powinniśmy wygrać zdecydowanie, nie zrobiliśmy tego i trzeba spokojnie podchodzić. Ja myślę, że, yy, że widać tutaj jakość w tym zespole i też rękę trenera, że zespół wie, co ma robić. Ja się cieszę, że dzisiaj się przeciwstawiliśmy temu. Oczywiście ta seria bez zwycięstwa gdzieś też tam w głowie siedzi, to nie jest, nie jest łatwe, nie, nie jest proste. Trzeba to przełamać, ale tak jak mówię, widać w tym, w tym zespole mm, potencjał to jedno, ale też widać, jak on jest zbudowany, że tam jest myśl co do budowy tego zespołu.
Dziękujemy.